Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj opowiem wam, jak Thor stanie się jedynym oryginalnym mścicielem w Avengers pięć, jeżeli do tego filmu dojdzie. Ale zanim o tym, to przywitajcie standardowo pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, no to wiesz co zrobić, prawda? Filmowe uniwersum studia Marvel szykuje się do nowej, kosmicznej fazy swoich projektów. Niewykluczone, że w przyszłości zobaczymy piątą odsłonę serii z Avengers z Thorem w składzie, co czyniłoby go jedynym oryginalnym członkiem nowej grupy. M C U rozpoczęło swoją dominację w dwa tysiące ósmym, rozpoczynając filmem Jona Favreau, który śledził historię Ironmana. Od tej pory powstało ponad dwadzieścia filmów w pierwszych trzech fazach z zakończeniem Far From Home, pokazujący świat po cofnięciu pstryknięcia Thanosa. W Endgame oprócz Ironmana widzieliśmy też koniec innych oryginalnych Mścicieli. Bóg Piorunów będzie jedynym herosem, który otrzyma czwarty solowy film z planowaną datą premiery na dwa tysiące dwudziesty drugi. Po słabym starcie franczyzy Thor na jej końcu stał się ulubieńcem milionów fanów, którzy czekają na jego kolejny solowy film, gdzie jeszcze raz zobaczymy Jane, Valkyrię, Korga, Strażników Galaktyki i innych. Co będzie dalej dla Thora po Love and Thunder, tego nie wiadomo, lecz jeśli kolejna faza będzie zawierała film z serii Avengers, czyli Avengers pięć, to Thor powinien być jej częścią jako jedyny, oryginalny, aktywny mściciel. W Endgame bohaterowie musieli zebrać kamienie nieskończoności z różnych punktów w czasie, aby raz na zawsze pokonać Thanosa. Czarna Wdowa zginęła podczas misji na Vormirze w dwa tysiące czternastym. Natasza poświęciła się, aby Hawkeye mógł zdobyć kamień duszy. Mimo że zobaczymy Czarną Wdowę w solowym filmie, to będzie on dział się między Civil War a Infinity War i raczej Marvel nie wróci jej do życia. Historia reszty Avengers w większości przypadków też nie jest kolorowa. Tony Stark poświęcił życie, aby ratować świat. Steve Rogers cofnął się w czasie i w końcu spędził życie z Peggy Carter, oddając tarczę Samowi. Hawkeye będzie miał własny serial na Disney plus, w którym będzie szkolił Kate Bishop, która może zająć jego miejsce. Przyszłość Hulka przez problemy prawne nie wróży mu nic dobrego. Z drugiej strony mamy Thora, który pokonał swoje wewnętrzne demony i na końcu Endgame był gotowy do dalszych przygód. To czyni go jedynym oryginalnym Avengerem z przyszłością w M C U. Thor dostał od studia kolejną szansę w postaci czwartego solowego filmu, którego nie dostali inni bohaterowie. Spowodowane to było kontraktami aktorów, które kończyły się po Endgame. Historia Ironmana i Kapitana Ameryki naturalnie zakończyła swój bieg w Endgame, co było do przewidzenia. Co sprawiło, że Thor pozostał we franczyzie, to Ragnarok. Solowe przygody Thora w M C U były zdecydowanie najgorsze ze wszystkich. Mroczny Świat uważany jest przez wielu za najgorszy film M C U, jaki kiedykolwiek powstał.
Thor w pierwszych dwóch filmach nie przeszedł żadnej zmiany w porównaniu do Ironmana czy Kapitana. Zero humoru, zero emocji, zero osobowości i tak aż do Age of Ultron. Kevin Feige zatrudnił Taikę Waititi, który sprawił, że Ragnarok jest jednym z lepszych filmów M C U. Waititi idealnie uchwycił humor Hemswortha, czyniąc film bardzo ciekawym. Ragnarok tchnął życie w Thora, co sprawiło, że dostał kolejną szansę. Nawet jeżeli Jane czy Beta Ray Bill przejmą rolę obrońcy Asgardu, Thor nadal może mieć przyszłość w M C U. Fani chcą więcej Thora, a fakt bycia Bogiem sprawia, że może żyć dłużej niż inni, co pozwala na kontynuację jego historii. Pięciu z sześciu Avengers albo nie żyje, albo jest na emeryturze, albo zwyczajnie nie może pojawić się w filmie. Tak więc potencjalna drużyna Avengers pięć musiałaby być stworzona z istniejących i nowych bohaterów. Największe szanse mają Kapitan Marvel, Czarna Pantera, Doktor Strange, Scarlet Witch i jacyś nowi bohaterowie. Nowa zbieranina najpotężniejszych bohaterów na Ziemi może tylko zyskać, jeżeli w jej skład wejdzie Thor. Może być nie tylko mentorem i nauczycielem, ale też widzowie będą mieli się z kim utożsamić, widząc znajomą twarz. Historia Tony'ego, Nataszy, Clint'a i Steve'a zakończyła się w filmie serii Avengers, więc Avengers pięć mógłby zakończyć historię Thora. Mimo że Thor cztery ma zakończyć karierę Thora, to jego ostatnie wystąpienie powinno być w Avengers pięć, tak jak stało się to z innymi postaciami. To, czy Hemsworth pojawi się po Avengers pięć, pozostaje tajemnicą i będzie zależało, w którym kierunku poprowadzi go historia. Thor dostał wielką szansę i jeżeli jego przygoda ma się zakończyć, to nie powinno to się stać w jego solowym filmie. Co wy o tym sądzicie? Jak zwykle napiszcie w komentarzach. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.